Triumf Polski. Żaryn, Łukaszenka odesłał ok. 3000 migrantów. Stanisław Żaryn, szacujemy, że Białoruś odesłała około 3000 migrantów. Szacujemy, że do tej pory reżim Łukaszenki odesłał do Iraku i Syrii ok. 3000 migrantów, ale znacznie więcej, bo ok. 7000 wciąż pozostaje na terenie Białorusi, poinformował rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Stanisław Żaryn. Rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Stanisław Żaryn powiedział, że obecnie widoczny jest spadek liczby prób nielegalnego przejścia na stronę polską, ale nie należy wyciągać z tego zbyt pochopnych wniosków, że kryzys wygasa. To nie musi być wynikiem jakiejś długofalowej zmiany strategii reżimu Łukaszenki. Spodziewamy się raczej wejścia w fazę pełzającej destabilizacji i powrotu do taktyki wysyłania małych grup w różne miejsca naszej granicy po to, żeby szukać miejsc gorzej chronionych, które, zdaniem służb białoruskich, będą pozwalały na łatwiejsze przedarcie się przez polską granicę, powiedział. To, co widzimy trochę bardziej na zapleczu, to taką bardzo cyniczną grę białoruskich funkcjonariuszy, którzy często sami zaczynają przejmować inicjatywę i prowadzić ataki, czy prowokacje tuż przy naszej linii granicznej, zaznaczył. Wspomniał tutaj o niedawnym obrzucaniu granicy materiałami pirotechnicznymi przez białoruskich funkcjonariuszy. Dodał, że służby białoruskie rozpuszczają wśród cudzoziemców w ostatnim czasie dwa rodzaje plotek. Z jednej strony, jak zaznaczył, mają im grozić, że jeżeli w najbliższych dniach nie uda im się przedostać na stronę polską, to zostaną przewiezieni na lotnisko w Mińsku i odesłani do Iraku lub Syrii. Z drugiej strony widzimy plotki, które pokazują rzekome, bo nieistniejące negocjacje między Zachodem a reżimem Łukaszenki. Te negocjacje miałyby oznaczać, że Europa może się ugiąć. To jest prezentowane w ten sposób, że wystarczy trochę poczekać, a jednak uda się wywrzeć na Unii Europejskiej jakąś presję, aby ona tych cudzoziemców, którzy są na Białorusi, wpuściła, powiedział. Podkreślił, że strona polska traktuje to jako budowę bazy i potencjału mobilizacyjnego wśród cudzoziemców, aby byli zainteresowani dalszymi atakami na polską granicę. Żaryn poinformował też, że według szacunków służb do tej pory do Iraku i Syrii strona białoruska odesłała ok. 3000 migrantów i loty te są cały czas realizowane. Dodał, że znacznie więcej, bo ok. 7000 migrantów dalej pozostaje na terytorium Białorusi.
Zakładamy, że może być tak, że służby białoruskie zostawią sobie dobrze wyselekcjonowaną grupę migrantów, która przez dłuższy czas będzie przebywała na Białorusi i będzie wykorzystywana do punktowych destabilizacji naszej granicy, ocenił. W poniedziałek rano Straż Graniczna poinformowała, że ostatniej doby zanotowano 35 prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusi do Polski. Funkcjonariusze SG wydali 8 postanowień o opuszczeniu terytorium RP. Od początku roku Straż Graniczna zanotowała około 40 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. W listopadzie, ok. 8,9 tysięcy. W październiku 17,4 tysięcy. W wrześniu 7,7 tysięcy. W sierpniu 3,5 tysięcy. Na 3 miesiące, od 1 grudnia do 1 marca, w pasie obejmującym 183 miejscowości przylegających do granicy z Białorusią wprowadzono zakaz przebywania, z którego wyłączeni są m.in. mieszkańcy. Wcześniej na tym samym obszarze obowiązywał stan wyjątkowy.